Dzień dobry. Czy jak jest piękna pogoda, to macie ochotę siedzieć w kuchni? Ja nie bardzo. Dlatego zabieram kuchnię ze sobą, kilka podstawowych produktów i robię szybki, fajny posiłek. Dziś zapraszam Was na burgera. Tradycyjnie najpierw oczywiście opowiem Wam, co będzie potrzebne do przygotowania dwóch pysznych burgerów. Dwie bułki do burgerów, cztery plasterki sera. Mam tutaj ser gouda i ser cheddar. On jest bardzo fajny, aromatyczny. No wiadomo, główny bohater wołowina. Jest to antrykot. Tutaj mam już uformowane dwa kotlety. W sumie tu jest trzysta gramów mięsa. Dlaczego antrykot? On jest lekko tłusty, a mięso do burgerów powinno być tłuste. I co ważne, wielkość kotleta, jak będziecie formować, powinna być zdecydowanie większa niż bułka, do której będzie potem wkładany taki kotlet, dlatego że on się skurczy podczas smażenia. Tu obok mam boczek. Jak widzicie, są to takie porządne, grube plastry. One też się jeszcze pokurczą. Jest to boczek wędzony, parzony. Tutaj jest majonez. Tego majonezu potrzebne będą dwie łyżki. Polecam Wam oczywiście majonez domowej roboty. Sześć plasterków takich pomidorów suszonych z zalewy olejowej i około cztery pięć ząbków czosnku. Pamiętajcie, że dobry burger to nie jest przesadzona ilość składników. Tych składników powinno być tak akurat. No dobrze, co do burgera to już wiecie, a teraz, ponieważ nie ma ze mną kuchni, tak jak Wam mówiłam na początku, ja sobie kuchnię przyniosłam tutaj. I to jest moja dzisiejsza kuchnia, w której zrobię właściwie od początku do końca takiego burgera. Taki MultiGrill, słuchajcie, ma na przykład taką płytę, w której możecie sobie fajnie zgrillować mięso. Ale to nie wszystko, bo takich płyt jest więcej, włącznie z płytą, w której możecie zrobić zapiekankę, a nawet ugotować zupę. No to zaczynamy, a zaczynam od rozgrzania płyty w Multigrillu. Ta płyta jest z powłoką nieprzywierającą, a jak wiecie, ja uwielbiam takie powłoki. Płytę rozgrzewam na średniej mocy Multigrilla. Na rozgrzewającą się płytę przekładam przekrojone bułki, ale tak, żeby ta strona, która będzie wewnątrz, była do płyty. W ten sposób będę je grillować. I bez przykrywania one się będą tutaj fajnie podprażać, a ja w tym czasie oddzielę czosnek od główki, ale pamiętajcie, nie zdejmujcie z nich łupiny.
W tym czasie, kiedy przygotowywałam czosnek, bułki pięknie się podpiekły, mogę już je zdjąć i przekładam teraz na płytę czosnek i pomidory suszone. Zwiększam również moc do maksimum, niech one się tak mocno przypieką i przykrywam multigrilla. Po około dwóch, trzech minutach obracam i czosnek, i pomidory na drugą stronę i dokładam boczek. Po około trzech minutach, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Zdejmuję już pomidory, im już wystarczy, natomiast czosnek, on musi jeszcze trochę zostać tutaj na patelni. Zaglądam również, jak się ma boczek. O, zobaczcie, jaki jest piękny. Ponieważ pomidory już zdążyły wystygnąć, kroję je teraz bardzo drobno nożem. Myślę, że boczek już jest gotowy. On jest taki mocno przysmażony, ale ja właśnie taki lubię, więc zdejmuję go. O, zobaczcie, jest piękny. Odkładam na bok. Za chwilę również sprawdzę, czy czosnek jest odpowiednio już upieczony, ugrillowany. Dobrze ugrillowany czosnek powinien dać się rozgnieść palcem. Ten się daje, więc mogę ściągnąć cały czosnek. On jest jeszcze bardzo ciepły. No i mogę wreszcie przekładać mięso na płytę. Ona jest teraz maksymalnie rozgrzana i żeby się nie spaliło, zmniejszam moc płyty do średniej. Czosnek, który jest dobrze ugrillowany, powinien być na tyle miękki, aby, zobaczcie, po wyjęciu z łupiny dało się go rozgnieść nożem na taką właśnie pastę. I tak robię ze wszystkimi ząbkami. Mieszam je z pomidorami, przekładam do miseczki i dodaję dwie łyżki domowego majonezu. Bardzo Wam polecam taki majonez. Jak go zrobić, link znajdziecie w opisie pod filmem. I w ten oto sposób robi się ten sos, który to spowoduje, że ten burger będzie wyjątkowo dobry. I właściwie to już jest prawie koniec przygotowania takiego burgera. Teraz wystarczy to wszystko połączyć, a to, że płyta jest taka wysoka, pozwoli mi podgrzać całego burgera bezpośrednio na płycie. Co teraz będę robić? Zobaczcie, przekładam na rozgrzany plaster wołowiny plasterek sera. Teraz przykrywam go bułką i przekładam na drugą stronę, czyli bułka po prostu ląduje teraz na płycie i na drugiej stronie wołowiny układam drugi plasterek sera.
Z boku dokładam jeszcze kawałki górnych części bułek. Całość przykrywam. I ponieważ zdarza się tak czasami, że w boczku są chrząstki, to muszę je wykroić, zanim położę je na serze. Plasterki układam teraz na serze. Zobaczcie, jak to już apetycznie wygląda. Zamykam jeszcze na dosłownie dwie trzy minuty. No i zobaczcie, one są już gotowe. Teraz wystarczy je tylko zdjąć, nałożyć ten wspaniały sos, zamknąć i można podawać. Jak widzicie, gotowanie, jak się ma odpowiedni sprzęt, wcale nie musi odbywać się tylko w kuchni. Korzystajcie ze słońca, korzystajcie z pogody. No i życzę Wam, jak zawsze, smacznego, tym razem burgera. Do zobaczenia.